O kurde, dzisiaj to się wyspałem. Prawdziwie królewskie to łoże z jakimiś tutaj trapdorami ładnie. Można se podwinąć, zwinąć z powrotem. Nie wiem po co to komu, ale okej. Nie no, ten to mogłem go postawić nad dziurą, jakbym go postawił tutaj, podwiesił pod sufitem, to by dalej spał. Pobudka, halo, halo.
A, czy ty jesteś normalny? Straszysz ludzi, znaczy creeperów jakichś.
Człowieku, znaczy creeperze, ty wiesz co, ty za dużo śpisz po prostu. Przez to śpisz później cały pół dnia, zamulony chodzisz jak wściekły, wstajesz o 13. Wiesz co,
Nie chodzę, tylko ty mnie nosisz.
no, wiesz co, weź się nie mądruj nawet. Jak ja mam stąd zleźć, żeby się nie zabić przy okazji. Tutaj chyba jest dobre miejsce. Dobra. Tu jest nawet jakiś spawner, którego nie zauważyłem wcześniej.
Weź tą główkę na pamiątkę.
Co, chcesz mieć kumpla?
Albo nie, nie chcę, bo brzydki jest.
Brzydki? <laughs> Dobra.
Ja jestem ładniejszy.
Dobra, ja chyba sprawdzę sobie, co mogę włożyć do plecaka, bo to jest już denerwujące. Dobra, włożę to, to się nie przyda na teraz, to też. Tego już raczej więcej nie znajdziemy. To tego też już więcej nie znajdziemy. To może znaleźć, ale chyba lepiej wstawić. Dobra, pizza, emeraldy, to. Dobra, chyba ogólnie na razie mamy, dobra, to. Strzały się zawsze przydadzą, kości, jakieś ziemniaki pewnie też będą, ale to najwyżej się później przełoży, bloki się zawsze przydadzą. Dobra, to chyba na razie na tyle. O, nie miałem tego stawiać, tylko dać sobie do eku. Nie, ten plecak jest giga przydatny, gdyby nie on, to ja nie wiem, co ja bym zrobił, bym łaził tutaj. Ale się wywalił! Kurde, się poślizgnął i wyleciał na łeb.
Ale głupi.
Ja nawet nam dał ciasteczka, ciasteczka wydrobił.
Ciacho nam dał.
Niezły gość. Dobra, trzeba zobaczyć, co tam jest na górze w końcu. Przecież w końcu po to tu przyszliśmy. Bo to też, to te płomienie było widać.
Nie, to jest nasze ognisko.
To jest nasze.
Czy ty myślisz?
Nie no, to jest tutaj. Dobra, idziemy tu. Jakiś ptaszek.
Za tobą jest anioł. Uważaj.
On jest chyba w lodzie, to on chyba nie jest agresywny. Dobra, czy tu jest coś... Czy tu jest coś oprócz tego? Nie wiem, brać to?
Chyba nie.
Dobra. To jest chyba jakaś nudna struktura, wbrew pozorom. Nic tu nie ma. Nie wiem, czy tam na górze może coś jest.
Słabe.
Nie, nie idę tam na górę. Dobra, schowam to łóżko.
Tak sobie myślę, skoro tutaj na takich górach są takie super struktury, to może gdzieś tam dalej by trzeba było iść. Albo tam, tam jest trochę niżej. Robi się trochę niżej. O, tam nawet jesteś po drodze, no to idziemy tam, w tamtą przełęczą. No i co, no dobra, widzimy się, jak już tam dotrę. Spójrzcie, widzowie, co my tutaj mamy. Dotarliśmy tutaj, a tam jest portal. Także wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. A tam jeszcze też coś widziałem. Wydaje mi się, że to kolejna ta struktura trochę Frediowa taka. Z FNAFa. No ale trzeba też ją zwiedzić, bo jednak może coś tam się znaleźć. Ostatnio jak w tym samochodziku nie pamiętam, co było. Może tym razem będzie coś bardziej godnego uwagi. Jakby było coś ciekawego, to bym w końcu pamiętał, nie? Dobra, idziemy. Wow, wow, wow. I chyba to dokładnie to samo, co było w tamtej. Tak mi się wydaje, też był chyba Depth Strider i Aqua Infinity.
Ej, Bredek, a ta pochodnia czerwona na tym woziku to jest od Herobrine'a?
Pff, nie wiem. Jest dość podejrzana, co prawda. Ale...
Do portalu miałeś iść.
A no tak, do portalu. Dobra, chyba najpierw pójdziemy do portalu, ale później tu wrócę. Tu też się wydaje, że są jakieś ciekawe rzeczy. Dobra, najpierw do portalu, myślę, że to jest dobry pomysł. Portale jednak są raczej ciekawsze z reguły. Można tam znaleźć jakieś diaksy albo coś.
Chyba łódkę masz.
Tak, tak, podpłyniemy tam łódeczką i wrócimy szybko. Tylko jakim cudem ja wcześniej... A, nie widziałem tego portalu, bo my tu nie przypłynęliśmy, tylko przeszliśmy przez te góry, to ma sens. Dobra. Lecimy. Parkour! Słuchaj, co ty taki dzisiaj małomówny jesteś? Zawsze tyle gadasz, a teraz...
Jak mnie obudziłeś wcześnie rano, no to co ty myślisz sobie?
Wcześniej rano, zobacz, która jest godzina. Dobra, nie widzę, która jest godzina, ale jest na pewno już późno i zaraz jest zachód słońca. Spałeś do południa jak nic, co najmniej. Widzisz to? Widzisz, jak już tam słońce? Chyba że to jest wschód. Nie mam nawet zielonego pojęcia. Nie odróżniam. Ale dobra, lecimy tutaj.
Jak masz tak gadać, to lepiej nic nie gadaj.
Dobra. Aha. Skrzynki. Tu jest skrzynka.
Fioletowa skrzynka. Epicka jakaś. Fortunka 2.
Czy to ma sens w ogóle to brać?
Weź zabierz to wszystko. I jabłko też.
Wszystko dobra. Złote jabłko w sumie akurat spoko. Tu chyba nic nie ma.
Widzisz tu coś jeszcze? Nie.
Nic nie widzę.
Dobra, wracamy. Ten portal jest chyba gorszy od tego, co był koło naszego domu. Co dają te świecące arbuzy? Wiesz może?
Nie wiem.
Dobra. Będzie trzeba to sprawdzić. Chyba wolę ich na razie nie jeść, bo rozboli mnie brzuch.
Wiesz, creepery są mądre, ale skąd ja mam wiedzieć, co robią świecące arbuzy jakieś?
Dobra.
Takich rzeczy się nie je.
No to, a co ty jesz w ogóle? Co jedzą creepery? Zombie jedzą wieśniaki? Znaczy w sumie one ich nie jedzą nawet. No ale... Co ty jesz?
No ja to nic nie wiem, bo wybucham od razu.
No w sumie tak, to ma sens. Dobra. Dobra, wiecie co? Chyba widzimy się, jak tylko znajdę sobie miejsce na jakąś bazę, prześpię się, bo już się robi powoli ciemno i ruszymy później w dalszą podróż, aby zobaczyć, co jest w tych dalszych strukturach. Kurde, trochę mnie to martwi, że dawno... Boże, tylko nie to.
Ej, weź mnie postaw.
Chowam się, nie, ja się chowam, ja się chowam.
Bo ledwo coś widzę z tego plecaka.
Dobra, dobra.
Ale chyba widzę te krzywe ryje znowu.
Tak, tak, są te krzywe ryje, ale coś się zniszczyło, coś się zniszczyło. Coś się zniszczyło. Słyszałem to dokładnie. Dobra.
Tą płytę mamy już.
Chyba... No tak, ale... No w sumie tak, mam dokładnie tą samą. Ale... Wiecie co, ja chyba wejdę sobie do wiadra z wodą. Nie wiem, czy mogę... Nie, nie mogę wejść do wiadra z wodą, nieważne. Chyba wyjmę sobie ten plecak i posegreguję jeszcze raz te itemy. Bo... Boże... Mam nadzieję, że znowu nas nic nie dojedzie. To... Jeszcze to... To... To...
Chyba, ale jeszcze.
To, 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 to. Dobra, chyba, ale to zostawię. To zostawię.
Co to jest to szkło takie dziwne?
Jedna łódka. Glass shard. Nie wiem, może to wypada z połamanego szkła. Dobra, chyba już koniec tych porządków. Już nawet nie ma miejsca w plecaku. Dobra. Mam nadzieję, że tam nie ma jakiegoś The Man from the Fog. Kurde, przydałyby się więcej bloków.
Chodź na ten lód zobaczyć.
Człowieku, ty masz jakiś upośledzony słuch, że ty tego nie słyszałeś. Ja prawie padłem na zawał. Mam nadzieję, że to na nas gdzieś nie wyskoczy. Dobra. Płynę, płynę.
Jak ty mnie do plecaka wkładasz, ledwo co słyszę, nic nie widzę praktycznie, ledwo co słyszę, to ty masz do mnie pretensje o takie rzeczy.
Dobra, weź nie marudź. Płynę sobie w miejscu, ciekawe. Dobra, biorę tą łódkę. No nie toń! Czemu łódź tonie, jak się wyrzuci? Dobra. Wiecie co? Chyba znowu się widzimy za moment. Bo to jest nie na moje nerwy, jak coś znajdziemy.
Jak coś znajdziemy.
Idziemy tam w tą dzicz. Mam nadzieję, że nic mnie po drodze nie zeżre, ale obiecuję, że wam to pokażę, jeżeli jednak mnie coś zeżre po drodze i wspólnie to przeżyjemy. Także do zobaczenia, jak coś znajdziemy. No, do zobaczenia. Ogólnie to miał być do zobaczenia i jak nie wiem, czy nie domyślicie się, ale tam widzicie, to jest to jezioro, z którego wylazłem i praktycznie od razu znalazłem to i wydaje mi się, że... O, piesio. Jakby tak sobie oswoić piesia?
W plecaku masz.
Wezmę. Oswoję, może nam pomogą walczyć. Gdzie są te? Tu są. Dobra. Trzeba je oswoić. Chodź tu. Gdzie jesteś? Taś, taś, taś. Dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, piesku. Ile ty tego żresz? O, dobra. Dobra, wstawaj. Idziemy, idziemy. Będziecie musieli mi trochę pomóc. Tam są zombiaki, bo słyszę. Słyszę to doskonale. Postawię sobie tutaj ognisko. Ciebie nie będę wkładał do plecaka. Wyjmę tą lawę. Chyba to nie był głupi pomysł, żeby tak tą lawą się wysługiwać. Bloczków nie mam. Także chyba zrobię to w trochę bardziej tradycyjny sposób, bo to tylko zombie. Zombie nie są takie mocne. Szkielety są mocniejsze. Dobra, chyba muszę to jednak rozwalić. Dobra, sklepałem je wszystkie i chyba zniszczę ten spawner, bo i tak nie będziemy tu nic robić.
Skrzynka?
Tak, widziałem, widziałem. Nie martw się, ja wszystko widzę. Prawie wszystko. Co to jest?
Zabierz. I znacznik, żeby nazwać świnię.
Trzeba to za... Dobra, no i tak, nie będzie nam nic znikać teraz. Tu chyba nic już nie ma. Wylezę z tą łopatą.
Dobra, nasze psy na razie się nie przydały, ale to może i dobrze. Gdzie jest to miejsce, z którego przylazłem? Tam jest coś? Ale czy to ja stąd przylazłem? Stąd chyba przylazłem, co nie, Piotr?
Tak. Teraz wracasz.
Tak, stąd przylazłem, dobra. Idziemy w głąb tej dziczy w dalszym ciągu. Szkoda, że zniknęło mi to ognisko, ale dobra, widzimy się za moment. Wy tego nie widzicie, ja też tego nie widzę, ale Piotrek cały czas mi powtarza, że tam coś jest, także chyba tam trzeba iść.
Widzowie, tam jest iglo, tylko że on jest jakiś niewidomy i nie widzi takich rzeczy.
Dobra, dobra, wiesz, weź już nie miaucz, tylko idziemy tam. Jak tam nie będzie igla, to będę się ciebie śmiał do końca życia, że masz jakieś zwidy po prostu. Jak ty tam miałeś niby coś dojrzeć, przecież tam nic nie widać. No dobra, jednak miałeś rację. Ale to nie dlatego, że jestem głupi, tylko dlatego, że miałeś farta. Tak myślę. Co to jest? Ale super, dobra. Idziemy. Co to jest? Co to jest? Jezu! Widzowie, chciałem zrobić szybkie cięcie, a tu... Czemu on zabija psy? Tusklin. To Tusklin...
Walcz z dzikim dzikiem jakimś.
Co to jest? Zabił nam psa! Trzeba uleczyć tego pieska. Chodź, chodź, chodź. Chodź. To go leczy?
Upieczone chyba.
Nieważne, ale nakarmiliśmy go w każdym razie.
A gdzie jest drugi pies?
No, chyba go zjadł.
To możemy mu trumnę zrobić.
Nie wiem. Nie no. Jakiś zmutowany niedźwiedź. Nie wiem, co to było. Co to było w ogóle?
Prosiak.
Zeżarł nam psa. Nie wiedziałem, że takie coś występuje w ogóle na tych modach. O, biedny piesek. Lawa i to co? Co tam jest? Ten szkielet.
Chodź, pójdziemy do tej lawy zobaczyć.
Dobra, pójdziemy w kierunku tej lawy, może tam coś jest.
Może coś tam za tym jest.
Nie no, to było bardzo niespodziewane. Widzimy się, jak tam dotrę. Dobrze, zebraliśmy się dzisiaj tutaj, drogi piesku, Piotrku i panie Herobrine i szkielecie z przebitą głową, aby uczcić pamięć naszego kochanego przyjaciela RIP Piesek 2024. 2024. No niestety nie miał czasu, żeby potowarzyszyć nam trochę dłużej, ale gdy zobaczyłem to piękne drzewo, postanowiłem, że to tutaj możemy Położyć mu grób i złożyć mu jakąś tutaj odprawę na wieki. I nie wiem, widzowie, chyba po takim wydarzeniu to nie chcę się dzisiaj już nagrywać.
Możecie napisać ryb piesek w komentarzach.
To tak, możecie napisać, aby uczcić jego pamięć i chyba to jest dobry moment, żeby w szacunku do niego zakończyć ten odcinek, także my tu będziemy chyba płakać całą noc,
Smutne.
ale do zobaczenia w kolejnym odcinku.